Cześć, witam Cię na kolejnym średnio zaawansowanym poziomie rozgrzewki. Jeżeli poprzedni poziom jest dla Ciebie zbyt łatwy lub jeżeli pierwszy raz widzisz to wideo i uważasz, że Twoja sprawność fizyczna jest na dobrym poziomie, to to wideo będzie dla Ciebie odpowiednie. Ten zestaw możesz wykorzystać nie tylko przed treningiem jako przygotowanie organizmu, ale także każdego dnia jako rozruch, aby zaktywizować swój układ ruchu. Zaczynamy! Ustawiamy się w pozycji stojącej i zaczynamy swobodnym biegiem w miejscu. Pamiętaj o swobodnym oddechu i o tym, żeby ramiona wyraźnie pracowały w tym ćwiczeniu. Jeżeli na tym etapie bieg w miejscu jest dla Ciebie zbyt trudny, przejdź sobie do zwykłego marszu. Z tej pozycji dokładamy sobie krążenia ramion w przód, wykonaj 5 powtórzeń. Ok. I odkręć do tyłu. Tak samo 5. Ok. Unieś raz prawą rękę w górę, raz lewą. Wszystkie te ćwiczenia staraj się wykonać w biegu lub w marszu. I pamiętaj o swobodnym oddechu. 4, 3, 2, 1. Ok. Teraz unieś ramiona bokiem w górę i wróć z powrotem. W górę wdech, na dół wydech. Poczuj, jak organizm się aktywizuje, jak wzrasta tętno, przyspiesza oddech. Ostatnie powtórzenie. Ok. Zatrzymujemy się w miejscu, kolana w lekkim ugięciu, stopy w szerokim rozkroku i skręcamy w bok. Raz lewo, raz w prawo. Pamiętaj, żeby przy skręcie nie kierować kolana do środka w ten sposób, ok? To będzie błąd, miednica powinna być nieruchomo. Skręcasz tylko górną część ciała.
4, 3, 2, 1. Ok. Lekkie ugięcie w kolanach, ramiona z przodu. Dokładamy wymach. Cały czas swobodny oddech. 4, 3, 2, 1. Przechodzimy do podporu przodem i z tej pozycji schodzimy biodrami w dół. Pamiętaj, żeby barki były przyciągnięte jak najbliżej klatki piersiowej. Ok, to będzie typowy błąd, tego unikamy. I wychodzimy w górę, starając się docisnąć w miarę możliwości pięty do podłogi. Jeżeli bolą Cię plecy przy tym ćwiczeniu, pracuj sobie z podporu w górę. Z podporu w górę, nie schodź zbyt nisko, być może to jeszcze nie jest ten etap. A jeżeli wszystko jest ok, to kontynuuj pracę w pełnym zakresie. Jeszcze dwa razy. Ok, z pozycji podporu ustaw sobie stopę jak najbliżej dłoni. Tyle, na ile Ci pozwala zakres, jeżeli jest możliwość, to właśnie przy dłoni, jeżeli nie, to wystarczy w ten sposób. Ok, biodra znajdują się nisko. Lewą ręką, czyli tą samą co noga z przodu, wychodzimy w górę i pracujemy dynamicznie. 6, 7, 8 powtórzeń, ile będziesz w stanie zrobić. Zmiana strony. Ok. Wracamy do pozycji stojącej. Stawiamy się w szerokim rozkroku i z tej pozycji skłon do jednej nogi, wyjście w górę, ramiona w górę.
Ok, przechodzimy do ćwiczeń równoważnych. Ustawiamy się na jednej stopie. Kolano przyciągamy maksymalnie do klatki piersiowej. Ok, jeżeli jesteś w stanie, wykonaj wspięcie na palce. I przyciągnij raz lewą nogę, raz prawą, pamiętając o tym, żeby przyciągnąć w pełnym możliwym zakresie, na ile pozwala Ci układ ruchu. I jeszcze po jednym. Ok, przechodzimy do podobnego ćwiczenia, z tym, że teraz przyciągamy piętę do pośladka, druga ręka wędruje w górę. I tak samo wspięcie na palce. I tak samo pełen zakres przyciągnięcia. W momencie jak przyciągasz, staraj się rozciągnąć mocno przód uda. Kolana są złączone. 4, 3, 2, 1. Ok, dalej z pozycji stojącej. Chwyć za stopę mniej więcej w ten sposób. Kolano znajduje się na zewnątrz, nieco wyżej niż kostka. Bardzo ważna rzecz. I z tej pozycji przyciągamy w górę. Jeżeli jesteś w stanie, pozwala Ci równowaga, to wykonaj wspięcie na palce. Ok, świetnie. Ustawiamy się teraz w pozycji stojącej. Ramiona wędrują w górę i wykonaj standardowy, klasyczny pajacyk. Pamiętaj o swobodnym oddechu. 4, 3, 2, 1. Podobne ćwiczenie, tylko z ramionami z przodu. Ok, czyli ręce złączone, stopy złączone. Przeskakujemy do pozycji stopy, ręce na zewnątrz.
Swobodny oddech. 4, 3, 2, 1. Ok. I na zakończenie ustawiamy się w pozycji przysiadu szerokiego. Staraj się, aby kolana znajdowały się mniej więcej na takiej samej szerokości co stopy oraz żeby Twój grzbiet nie był zagięty w ten sposób. Staraj się utrzymać wyprost, a jeżeli to ćwiczenie sprawia Ci trudność, zrezygnuj z niego. Ok, ustaw teraz kolana, łokcie między kolanami i delikatnie przenieś ciężar ciała z lewej strony na prawą. 4, 3, 2, 1. Ok. Na zakończenie jeszcze nadgarstki. Tak samo jak w poziomie podstawowym, palce splecione. I zaginamy raz w jedną stronę, raz w drugą. Poczuj, jak rozciąga się nadgarstek. Nadgarstki obydwa właściwie. Ok. I na tym dzisiaj kończymy rozgrzewkę. Poziom średnio zaawansowany. Do zobaczenia na kolejnym poziomie, czyli zaawansowanym. Cześć!